Witam Was serdecznie. Chciałabym dzisiaj zaprosić Was na wyzwanie, dwudziestojednodniowe wyzwanie pracy w grupie tutaj na Instagramie. Będziemy pracować na Instagramie, Facebooku oraz na YouTubie. Codzien- będą to codzienne spotkania, na których będziemy przez dwadzieścia jeden dni pracować z lusterkiem, z lustrem. E, na podstawie książki Louise Hay, Praca z lustrem, dwadzieścia jeden dni, które odmienią Twoje życie. E, zainspirowała mnie ta książka bardzo. Ja już te dwadzieścia jeden dni sobie kiedyś robiłam. Jest fantastyczny i bardzo pomaga zbliżyć się do siebie, przepracować pewne kwestie związane z relacją ze sobą. Um, no i oczywiście tutaj będzie dużo afirmacji, więc e, dlaczego praca z lustrem? Ponieważ jest najbardziej efektowna, e, efektywna, daje największe efekty, jeżeli my patrzymy sobie prosto w oczy i widzimy nasze emocje, uczucia, to co się w nas dzieje. Ale praca z lustrem się wydaje też bardzo banalna, ale tak naprawdę na samym początku ona nie jest. Mogą niektóre osoby mieć trudność w tej pracy, dlatego um, też chusteczki sobie przygotujcie, miejcie w razie czego te chusteczki obok siebie, gdy będą potrzebne. E, natomiast e, no, praca, praca nie zawsze jest e, łatwa, dlatego a, no, mogą się pewne opory pojawić, ale się nie przejmujcie, to jest naturalne, normalne. My bardzo przez wiele lata, przez te wszystkie lata dużo, dużo krytykowaliśmy się, dużo wymagaliśmy od siebie, więc może pojawić się jakaś blokada wewnętrzna. Osoby, które są oddzielone bardzo od siebie lub zamrożone emocjonalnie, mogą mieć większe problemy z wypowiadaniem pewnych słów w stosunku do siebie, z wypowiadaniem afirmacji. Więc to jest normalne, niczym się nie przejmujcie, próbujcie. To będzie praca, e, gdzie sami ze sobą będziecie pracować i zobaczycie efekty po tych dwudziestu jeden dniach. Jak, jakie efekty przyniosło, jak Wy się czujecie, co się w Was zmieniło. I wyobraźcie sobie, bo te spotkania będą takie dość krótkie, dziesięć piętnaście minut. Wyobraźcie sobie, że każdego dnia w roku poświęcacie sobie dziesięć piętnaście minut dziennie, tylko dla siebie. Że nie ma nikogo wokół Was, nic się dookoła nie dzieje, niczym się nie, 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 nie martwicie, nie przejmujecie, nie zastanawiacie się, nie odchodzicie, odcinacie się od dnia codziennego, od tego życia w, w biegu i postanawiacie, że dziesięć piętnaście minut dziennie będziecie spędzać czas ze sobą, na pracy ze sobą. Jakie efekty by to przyniosło po trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach? Fenomenalne. Więc zachęcam Was do tego challenge'u. To będzie tylko dwadzieścia jeden dni, ale będą fantastyczne, więc um, działamy, działamy tutaj. E, I jeszcze jedno, o czym chciałam wspomnieć, to mm, Dlaczego ta praca z lustrem? Ze względu na to, że właśnie to jest to, że patrzymy sobie w oczy i afirmacje mają silną moc, więc my jeszcze bardziej jesteśmy w stanie uwierzyć w to, co wypowiadamy. Więc tak jak mówiłam wcześniej, lustro odbija wszystkie nasze emocje. I pojawić się mogą te blokady, oczywiście, bo jak głęboko sobie wpatruj-, wpatrujemy się w swoje oczy, a wcześniej tego nie robiliśmy, to tak naprawdę jest ten dyskomfort. Natomiast po dłuższym czasie, przy, po dłuższym czasie pracy z, tej, z tym lustrem, lustrem, nagle zacznie to zmniejszać się, ten opór zacznie się zmniejszać i te lusterko nie stanie się już, nie będzie problemem żadnym. Będziemy chętniej, będziecie chętniej z, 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 taką, z takim zaangażowaniem patrzeć się w lustro i mówić jakieś afirmacje w stosunku do siebie, albo w ogóle mówić sobie miło, witać się ze sobą. Cześć, życzę Ci miłego dnia, ale, ale wyglądasz wspaniale i nie będzie to podszyte jakimś lodem wewnętrznym, zlodowaciałym sercem, tylko z taką miłością, bez krytyki, bez oceniania, bez, um, bez takiego chłodnego spojrzenia na siebie, tylko z takim ciepłym spojrzeniem w lustro na siebie samego, z takimi ciepłymi emocjami, z miłością. Więc zachęcam Was serdecznie do tego szko- do, do tego challenge'u, żebyście wchodzili w to. O wiele lepiej się pracuje razem, wspólnie w grupie. Um, energia grupy dodaje, więc um, to tak jak chodzenie na siłownię. Czasem lepiej jest pójść na siłownię, poćwiczyć, bo widzi się, że więcej osób to samo robi, ma się więcej motywacji do tego, żeby poćwiczyć, niż żeby samemu ćwiczyć w domu. Nie każdy z tym ma problem oczywiście, ale wiele, wiele osób e, woli z innymi ludźmi ćwiczyć, bo taką motywacji nabiera, chęci do, do dalszego działania, nie poddaje się przy którymś tam ćwiczeniu, więc tutaj praca dwadzieścia jeden dni wspólnie, wszyscy razem na Facebooku, Instagramie i YouTubie, więc zapraszam Was serdecznie, a ja będę się pojawiała najprawdopodobniej do południa. Więc o, jeżeli Was nie będzie w danym momencie, nie przejmujcie się, po prostu odsłuchajcie to i zróbcie to w domu. Zostawcie komentarze pod, pod nagraniami, jak Wam idzie, czy pojawiły się jakieś emocje podczas tych, tych um, sesji, nazwę to sesjami. Więc każdego dnia, co w, z Wami się dzieje, załóżcie sobie notes, piszcie w swoim notesie, co się z Wami dzieje każdego dnia, co zauważacie, jak, jaka blokada Wam puściła. I zobaczymy, zobaczymy na koniec po dwudziestu jeden dniach, jak tu wszystkim się pozmieniało i jak, jak, jakie spojrzenie macie teraz na siebie po dwudziestu jeden dniach, jak, jak Wam się Patrzy w lusterko na siebie. E, jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, ale mi uciekło właśnie, <laughs> więc może mi się przypomni jeszcze. Um, no i tak, zapraszam, zapraszam serdecznie. Ja nie będę o, o konkretnej godziny tutaj podawała, natomiast a, ze względu na to, że nie chcę sama wywoływać na siebie presji, to ma być w miłości i w lekkości, więc w momencie jak poczuję, dobra, włączam, włączam kamerę, nagrywam i, i jestem na live, to, to będzie ten moment, kiedy po prostu z tą pełną energią wewnętrzną będę Wam przekazywać to wszystko. Spotkania będą się zaczynać e, krótkimi, e, tak jak tutaj w każdym rozdziale, na każdy dzień jest e, krótki, krótki komentarz, troszeczkę teorii od Louise Hay. Ja to trochę streszczę, dołożę swojej wiedzy i, i rozwinę ten temat króciutko. Później będziemy pracę z lusterkiem robić i na koniec medytacja, która tutaj też jest medytacja w tej książce, natomiast ja po prostu ją troszeczkę te, z tej medytacji wezmę parę zdań i będę tworzyła, połączę, połączę swoje z, z medytacjami Louise Hay, więc taki miks zrobię, żeby, żeby Was też rozluźnić po tym ćwiczeniu, żeby tak ochłonąć i, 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 i tak naładować się pozytywną energią. Więc ćwiczenia nie są um, ściągające jakieś w dół, ale mogą pojawić się właśnie blokady związane z tym patrzeniem sobie w oczy i mówieniem, wypowiadaniem afirmacji, mówieniem sobie miłych, ciepłych słów, bo nie, nie każdy, nie każdy jest na to gotowy, ale razem, wspólnie, krok po kroku będziemy szli. Jak będą opory, ja będę Wam tłumaczyła, w jaki sposób jeszcze można to zrobić stopniowo w ciągu dnia, żeby ostatecznie na koniec dnia powiedzieć to, co, a, co zaleca Louise Hay każdego dnia, na każdy dzień e, ustawiła zadania i e, zadania domowe też będą, więc zapraszam do działania. Od poniedziałku razem wszyscy na żywo na Instagramie, Facebooku i YouTubie. Zapraszam Was serdecznie. Pozdrawiam. Miłego dnia. Pa, pa.